Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam pięć najważniejszych moim zdaniem zmian w nadchodzącym Windowsie jedenaście. Na ten moment nie wszystkie z nich są dostępne w wersji insiderskiej, także nie zachęcam do pobierania nowego Windowsa i pamiętajcie, że system jeszcze jest niedokończony, więc instalując go robicie to na własną odpowiedzialność. A teraz przejdźmy już do pierwszej nowości. Pierwszą nowością jest nowy pasek start oraz odświeżone okienka. Zmiany widać gołym okiem już po uruchomieniu komputera. Od teraz ikony na pasku są wyśrodkowane, chociaż jest możliwość wyrównania ich do lewej strony. Do tego mamy nowe logo, nowe centrum powiadomień, a co najważniejsze nowe menu start, z którego zniknęły kafelki, a zostały jedynie przypięte aplikacje. Drugą nowością jest zintegrowany kanał informacyjny. Być może nie każdy o tym wie, ale taki kanał informacyjny pojawił się już na Windows dziesięć, ale jedynie w przeglądarce Edge i nie był on zintegrowany z systemem. Od teraz w Windows jedenaście wystarczy kliknąć specjalną ikonkę, a na pulpicie pojawi się specjalna nakładka z personalizowanymi wiadomościami dostosowanymi do naszych preferencji. Do tego warto wspomnieć, że na samej górze pojawią się widżety, które także będzie można personalizować. Trzecią nowością są aplikacje z Androida. O tej zmianie słyszał już chyba każdy, ale nie wszystko zostało wytłumaczone. Najważniejsze w tej nowości jest to, że aplikacje nie będą pobierane ze sklepu Play jak na naszych smartfonach, a będą pobierane ze sklepu Amazon. Różnica jest taka, że biblioteka Amazona jest bardzo skromna w porównaniu do Google. Oczywiście to nie oznacza nic złego, a wręcz przeciwnie, dalej jest to jedna z najlepszych nowości w Windowsie jedenaście. Aplikacje społecznościowe typu Facebook, Messenger, Twitter czy YouTube najpewniej się tu znajdą. Ostatnie dwie zmiany będą trochę mniej widoczne dla większości użytkowników, ale uważam, że są równie ważne, a może i ważniejsze co te, które wymieniłem wcześniej. Czwartą nowością jest directstorage. Technologia, która zawitała na konsolach nowej generacji, pojawi się także na nowym Windowsie. Ma ona za zadanie wykorzystać w pełni potencjał dysków N V M E, dzięki temu, że gry z pamięci będą ładować się bezpośrednio z dysku do pamięci karty graficznej, z pominięciem procesora, jak to miało miejsce do tej pory. Jest to jedna z tych nowości, której nie widać, ale na pewno wpłynie na szybkość wczytywania gier. Osobiście korzystam z Xboxa nowej generacji i przyznam szczerze, że szybkość ładowania robi robotę. I ostatnią nowością, taką najważniejszą według mnie jest auto H D R. Jeżeli posiadacie monitor ze wsparciem H D R, to na pewno wiecie, że jest to technologia, która sprawia wiele przyjemności czy to w graniu, czy też oglądaniu filmów. Auto H D R, który także jest już zaimplementowany w nowej generacji konsol, poprawia oświetlenie w grach, które nigdy tego wsparcia nie otrzymały od producenta. Dzięki temu możemy zagrać na przykład w starego Fallouta z ulepszonym oświetleniem, czego nie można było zrobić wcześniej.
Oczywiście zmian w nowym Windowsie jest o wiele więcej. Warto dodatkowo wspomnieć o pełnej integracji Teams oraz aplikacji Xbox z systemem. Pozostałe zmiany są ciekawe, ale w mojej opinii nie są tak ważne jak te wymienione przeze mnie w tym filmie. Mam nadzieję, że tym filmie przybliżyłem Wam nieco bliżej nowego Windowsa jedenaście i pamiętajcie, nowy Windows to nie tylko zmiana paska zadania, wiele nowych udogodnień, które wpłyną pozytywnie na korzystanie z komputera. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!